W ostatnich dniach Dolny Śląsk i Opolszczyznę nawiedziła powódź, która zmusiła do ewakuacji ponad 12 tysięcy osób, niszcząc ich dobytek gromadzony przez całe życie. Ponad 250 tysięcy ludzi zostało pozbawionych dostępu do prądu, a prognozy meteorologiczne niestety nie są optymistyczne i budzą coraz większy niepokój. Katastrofa ta już jest teraz porównywana do powodzi z 1997 roku, zwanej powodzią tysiąclecia, która spowodowała straty szacowane na 12 miliardów złotych. Jeśli chcesz się dowiedzieć, jak powstała obecna powódź, jakie miasta zaleje, a także czy ma na to wpływ globalne ocieplenie, to zapraszam do oglądania. Na samym początku wyjaśnijmy, jak doszło do powstania tej powodzi. Mieszkańcy południowej Polski doświadczyli niezwykle intensywnych i długotrwałych opadów deszczu, które rozpoczęły się 12 września 2024 roku. Przyczyną tych opadów był specyficzny układ atmosferyczny zwany niżem genueńskim, tym razem określanym jako Borys. Jest to zjawisko, które regularnie pojawia się nad Morzem Śródziemnym i transportuje ogromne ilości wilgoci w kierunku północnym. Gdy te wilgotne masy powietrza napotkają pasma górskie, tak jak na przykład Sudety, opady stają się jeszcze bardziej intensywne. Przez kilka dni padało nieprzerwanie, a woda z deszczu zaczęła gromadzić się w rzekach, takich jak Nysa Kłodzka, Biała Głuchołaska i Prudnik. W krótkim czasie poziom wody w rzekach przekroczył stany alarmowe, powodując gwałtowne powodzie, które zalały wiele miejscowości. Jednym z kluczowych momentów tej katastrofy było pęknięcie kilku tam i zapór w regionie, co spowodowało gwałtowne uwolnienie ogromnych ilości wody. Doprowadziło to do masowych podtopień i konieczności ewakuacji tysięcy ludzi z okolicznych wsi. Sytuacja pogorszyła się na skutek ciągłych opadów, które utrzymywały wysokie stany wód w rzekach. Prognozy meteorologiczne wskazywały na możliwość dalszych opadów, co dodatkowo potęgowało obawy, szczególnie w regionach najbardziej zagrożonych. Co warto dodać, gleba już całkowicie nasycona wodą nie mogła wchłonąć kolejnych opadów, co prowadziło do jeszcze większych zalewów i podtopień. W innych krajach sytuacja również nie jest kolorowa. W Czechach warunki są nawet trudniejsze niż w Polsce. Co ciekawe, 16 września doszło do pęknięcia tamy w Ostrawie, która leży blisko granicy z Polską. W wyniku tego zdarzenia mieszkańcy polskich miejscowości w pobliżu granicy borykają się z poważnymi problemami. Z problemami zmaga się również Austria. Na wschodzie kraju podtopienia i zamknięte drogi są na porządku dziennym, podczas gdy zachodnia część zmaga się z obfitym śniegiem, który już wywołał wiele wypadków. W Tyrolu i Karyntii śnieg zmusza kierowców do używania łańcuchów na kołach. W pobliżu Wiednia intensywne opady deszczu zalewają drogi i domy, a w Waldviertel prognozowana jest największa powódź od 100 lat. Na Słowacji w Bratysławie Dunaj zbliża się do poziomu, który może spowodować wystąpienie z koryta. W odpowiedzi rozpoczęto montaż tymczasowych barier przeciwpowodziowych, aby zabezpieczyć miasto przed nadchodzącym zagrożeniem. Podsumowując, warto zauważyć, że powódź jest zjawiskiem o szerszym zasięgu, które dotyka także inne kraje, takie na przykład jak Rumunia, więc jeśli chcecie dowiedzieć się więcej na ten temat, to napiszcie komentarz, a postaram się taki film nagrać. Przechodząc jednak do prognoz, to na początku warto zaznaczyć, iż mają one spekulatywny charakter i wzbraniałbym się przed niepotrzebną paniką. Zatem zaczynajmy. Na konferencji prasowej prezydent Wrocławia Jacek Sutryk poinformował, że mer Lwowa Andrii Sadowy zapewnił o wsparciu i gotowości wysłania ekipy ratunkowej, jednak Wrocław nie skorzystał z tej oferty.
Sutryk podkreślił, że miasto przygotowuje się na najbardziej pesymistyczny scenariusz powodziowy. Wczoraj wieczorem ogłoszono alarm przeciwpowodziowy obejmujący tzw. szósty scenariusz, który zakłada pomoc wojska w walce z powodzią. Sutryk zaznaczył, że choć obecnie woda opada i brak jest nowych opadów deszczu, wrocławianie muszą przygotować się na najgorsze, mając na uwadze traumy z lat 97 i 2010. Spodziewana fala szczytowa ma dotrzeć do Wrocławia w środę późnym popołudniem i przez kilka dni przechodzić przez miasto. Sutryk zapewnił, że woda z kranu jest bezpieczna do picia, choć zaleca się do korzystania z wody butelkowanej na terenach zalanych. Prezydent Wrocławia podkreślił, że ogłoszenie stanu alarmowego ma zwiększyć czujność mieszkańców, ale nie ma potrzeby nadmiernego panikowania, więc jeśli jesteś z Wrocławia, to na spokojnie, nie przejmuj się, jeżeli się tym stresujesz. Teraz przejdźmy może do stolicy Małopolski, czyli do Krakowa. W Krakowie pomimo zalanych fragmentów bulwarów wiślanych sytuacja powodziowa jest stabilna. Poziom Wisły w Bielanach wyniósł w poniedziałek 4 metry 11 cm, a prognozowana fala kulminacyjna ma osiągnąć 4 metry 40 cm we wtorek, co jest poniżej stanu alarmowego. Rzecznik małopolskiego komendanta wojewódzkiego PSP zapewnia, że poziom wody nie zagraża mieszkańcom. Jeśli jednak chodzi szerzej o Małopolskę, to tegoroczna powódź największe straty wywołała w powiecie oświęcimskim oraz brzeskim. Jeszcze tutaj wracając do Krakowa, to na wyróżnienie zasługuje Rafał Brzosek, miliarder i właściciel InPostu, który uruchomił flotę samochodów swojej firmy do transportu materiałów pomocowych, więc tutaj wielki plus. Warszawa. Jeśli chodzi o Warszawę, to ona również nie wydaje się być szczególnie zagrożona. Mimo iż parę dni temu poziom wody w Warszawie był rekordowo niski, przez co zapewne za niedługo nastąpi duże odbicie i przypływ, który co najmniej wyrówna poziom wody, jednak jak mówię, prognozy są raczej optymistyczne. Mimo to prezydent Warszawy Rafał Trzaskowski rozpoczął ewentualne przygotowania, gdyby scenariusz uległ zmianie. Aktualna powódź, a globalne ocieplenie. W mediach wiele osób twierdzi, że aktualne zmiany są spowodowane globalnym ociepleniem, które odpowiada za drastyczne zmiany pogody. I niestety jest w tym sporo prawdy. Drastyczna zmiana temperatury Ziemi, którą obecnie doświadczamy, powoduje zmianę rozkładu opadów. I tak na logikę, wyższa temperatura podgrzewa większą ilość oceanów i mórz, co zwiększa właśnie stężenie pary wodnej w atmosferze, a jak wiemy, para wodna skrapla się w postaci deszczu. I właśnie te opady są zazwyczaj bardzo dynamiczne i obfite i przez to obecnie w ciągu jednego dnia mogą one przekroczyć ilość opadów, które zazwyczaj spada w ciągu 3 miesięcy, więc jest to dosyć sporo. Poruszam ten temat, gdyż niebywale jest to kwestia dalej sporna w debacie publicznej i wiele osób zdaje się z nią nie zgadzać, więc zapraszam do dyskusji w komentarzach. A ja się z wami żegnam, do zobaczenia, cześć!